Mateusz Kaniowski, razem ze mną Pablo Tybori.
Cześć, witam serdecznie.
Pablo, dbasz bardzo o siebie, to wiedzą wszyscy. Czy nie boisz się tego, że lupa, jeden z twoich atomowych, bo każdy wie, jak on mocno bije uderzeń, uszkodzi ci twarz i znowu będą problemy?
Wiesz co, no trenuję z chłopakami, którzy mają e, też bardzo mocne uderzenie i tak dalej. I przez tyle czasu, mm, jak dostawałem nawet, nic się nie stało, wiesz, no to jest wpisane w ryzyko, że tak powiem, zawodowe, nie? E, jeżeli coś się połamie, to się złoży. Jeżeli coś, <laughs> coś, coś wypadnie, to wskoczy. No wiesz, no nie wiem, szczęka z zawiasów, to się ją wsadzi na, na swoje miejsce.
Co może ci wypaść?
Pęknie oczodu, złożymy. Nos się złamie, wyprostujemy. No co tu może się stać? Jedynie co to, to te uszy, kurwa, <laughs> szkoda uszu, nie? Bo, bo już mi się robią trochę kalafiory. No ale stary, no. Przeżyłem, przeżyłem, e, przeżyłem swoją, swój dramat, historię z moją twarzą, która wyglądała strasznie, więc e, takie kalafiory mi już nie straszne.
Ale to boisz się o tą swoją buzię, czy się nie boisz?
Nie, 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 w walce się w ogóle nie boję o to. Totalnie, w ogóle, to, to wiesz, jakby ja dbam o siebie, tak? No i, i polecam każdemu, żeby dbał o siebie. E, jest z tego dużo plusów. Przede wszystkim dobre samopoczucie i pewność siebie, ale e, na pewno e, nie boję się o twarz, jeżeli wychodzę do walki. W ogóle o tym nie myślę, nie? To byłoby chore, jakbym myślał.
Wiesz, bo powiedziałeś, że twoi sparring partnerzy też biją bardzo mocno, ale twoi sparring partnerzy nie chcą cię znokautować jednym uderzeniem na treningu, plus nie każdy jednak bije się w takich piąstkówkach, jakie macie wy, bo tam prawie nie ma gąbek.
E, tak, tak, wiesz, to też bijemy się w, e, w tych treningówkach do M M A i z nich... I to nie są wcale, nie zawsze są te takie bombki, bombki, tylko są te też mniejsze takie.
Nie, ale tu w ogóle jak patrzyłem, to sam wiesz, o co chodzi, nie?
No tak, tak, wiesz, no te, trzeba trafić. No ja, ja nie jestem osobą, która zbiera też, nawet na treningach. Jestem osobą, która ma taki styl, że jakby unika tych ciosów, ale gdyby miało siąść, no to siądzie, no to kurwa, no to później będziemy się zastanawiać, czy szukać lekarza, żeby to składał. Na razie, na razie nie ma takiej potrzeby.
A kto bije mocniej? Ty czy Lupa?
Wydaje mi się, że ja. Wydaje mi się, że ja mocniej biję.
Dlaczego?
Wiesz co, siła jest też z dynamiki uderzenia, tak?
On na pewno jesteś dynamiczny, ale jednak Lupa słynie z tego, że jak trafi, to za...
No ma krzepę, to jest gość, który bardzo jest silny, tak? I, i, i generalnie, tylko że moim zdaniem to też trochę jest inna siła, to jest taka siła, że stoisz, że stoisz i gościowi jakbyś chciał spod żabki, wiesz, jest niby, że solowa i stoisz i mu yy, partyzanta yy, walisz, no to, to, ta, to jest taka siła, ale w walce to te, też są nogi, to jest praca nóg, to żeby ustawić nogę i uderzyć celnie i mocno, to też jest sztuka. Wydaje mi się, że nie będzie mu tak łatwo mnie ustrzelić. E, nigdy, nigdy nie mów nigdy, ale Ale no wydaje mi się, że mocniej bije. Mimo wszystko, mocniej bije i mam nadzieję, że Lupa się o tym przekona. <laughs> I wy.
Wiesz co, właśnie staram się sobie przypomnieć, czy Lupa był kiedyś znokautowany. Chyba nie.
<laughs> Chyba nie, na pewno znokautował.
A ty byłeś kiedyś znokautowany?
Yy, na treningu znokautowany to tak, że usiadłem z dwa razy mnie ktoś tam trafił, no bo wiesz, no chyba nie ma osoby, która nie została usadzona. Wiesz, tyle robi sparingów, tyle tego, więc na pewno yy, byłem trafiony. Ale nigdy nie zgasło mi światło, także tylko mogło mnie zachwiać i, i, i czy usiadłem i od razu wstałem, więc jakby nigdy, nigdy tak nie miałem, żeby ktoś mi zgasił światło, że, że nie pamiętał, odcięło mnie i, i, i nie wiedziałem, gdzie jestem, nie? Więc mam nadzieję, że tym razem też tak nie będzie, no.
Wy w ogóle macie bardzo dobry kontakt z Lupą.
No tak, no on jest zajebistym chłopakiem, skromnym, e, twardo stąpającym po ziemi. No kurwa, lubię go, nawet wolałbym z kimś, z kim mam większy, z kim mam większy, z kim mam w ogóle jakiś problem. Tylko widzisz, ja nie jestem też osobą, która ma problemy i ma wrogów, nie? Bardziej ktoś do mnie może mieć problem, a ja nie. Ja po prostu chcę się bić, ale żeby mieć jakiś os- osobisty problem i, i, i jakby, żeby wrzało między mną a kimś, to, to tak nie ma, zobaczcie, nie mam konfliktu wcale.
No coś mi się przypomina, że miałeś na początku, nie?
Z kim?
No a z kim walczyłeś na początku?
Z Arkiem.
Z Arkiem nie miałeś żadnego konfliktu?
A z Kasjuszem miałem.
Tyle, a tylko z Kasjuszem z nim?
Z Kasjuszem miałem i to, ale to sobie pojechałem na drugi, trzeci dzień zrobiliśmy sparring, wiesz, i to są emocje już tam, gdzieś tam schodzą, no wiesz, to po męsku się załatwia i tyle. E, później, teraz mam z Kasjuszem taką neutralną e, sytuację i kurde, nie mam. Nie mam właśnie konfliktów i wiesz co? Mi one nie są potrzebne, bo ja już w swoim życiu tyle e, dramatów przeżyłem, sam sobie robiłem pod górkę i sam się pakowałem w takie rzeczy, że to jest taka autodestrukcja. Wolę żyć w, e, w dobrych relacjach z ludźmi i chociaż no nie zawsze to wychodzi, no ale one mi niszczą, ten, te emocje negatywne mnie bardzo niszczą i powodują, że, e, że jestem słaby, że, że strasznie z energii schodzę. E, a no bywa tak, bo jestem emocjonalnym chłopakiem i, i, i bardzo przeżywam dużo rzeczy i, nie, i no i tyle, no i dlatego wolę omijać problemy, wolę, wolę ich nie mieć i wolę nie mieć wrogów. Ale jak będzie taki, to na pewno będzie mi się lepiej walczyć niż z takim lupą, z którym nie mam e, żadnego zatarku. Choć wiesz, zamykają klatkę i zapominasz o tym wszystkim. Idziesz i musisz mu urwać głowę, wiesz.
Dalej dążysz do walki z Soroko, bo jest tutaj blisko.
No, Soroko, Soroko <laughs> się śmieszny, to na media training zrobił taki, kur... To przejdzie znowu do historii, <laughs> kur...
No prawie zrzucił chłopa biednego.
Ale, ale no, chłop robi, zobacz, no ma oglądalność, no ma to, nie, nie jest sztuczny przynajmniej jak Muran. Bo Muran to jest, kurwa, e, gówno, gówno wyjęte w, w pazłotku tak naprawdę, czy tam w złotku, jak się mówi. Jest, wiesz, takim farmazonem próbującym się kreować na kogoś, kim nie jest. Nie wiem dlaczego tak ma, ale widzisz, on jest szczery, on jest w tym wszystkim szczery. Jaki jest, taki jest, ale jest szczery, kurwa, no wiesz, może mogą mu mówić patologię i tak dalej, ale go oglądają. Masz wyświetlenia z niego? Masz najwięcej.
Prawie. Więc...
Nie no, Soroko, tak?
No.
Nie no, Soroko robi zdecydowanie największe w całym polskim freak fightach w tym momencie.
No kur, więc, więc o, o to jakby w tych free, freak fightach o to w tym chodzi. A walkę? No bardzo chętnie z nim bym zawalczył. Oczywiście, że tak, chciałbym, ale, ale teraz jest lupa i zobaczymy, ko, kto będzie następny, wiesz, no. Ja chcę...
Pytanie, czy wygrasz, czy przegrasz.
No dokładnie, więc wiesz, nie mo- jest tu i teraz, nie? Dlatego na tym się skupiam. Ale chcę walczyć teraz jak najwięcej, no. I Piotrek też, no zobacz, Piotrek tyle czasu już czeka na swoją walkę, ale teraz już mam nadzieję, że e, no do, do czerwca zawalczy, no musi, musi, bo ja, stary, nie przeżyłem jeszcze tego, jak mój brat walczy. On cały czas to przeżywa, a ja nie mogę stać z tej drugiej strony, a chciałbym sobie odpocząć, bo to też jest duża presja, nie wiesz, jakby presja, trochę stresu, przygotowania, to wszystko i, i jakby chciałbym w końcu stanąć obok i zobaczyć to, e, jak mój brat to robi, bo wiesz, jest, jest, w treningu, ostatnio miał dwa tygodnie przerwy, bo coś miał z kolanem, ale cały czas trenuje, także no teraz znowu wchodzi w trening, będzie, będzie, będzie się przygotowywał i mam nadzieję, że widzisz, też ciężko jest o przeciwnika, nie?
Ale on jest w treningu, nie?
Zobaczymy. I no, zobaczymy.
Z takim smutkiem to powiedziałeś, co?
No bo, no trochę taki zasmucony jestem, bo, bo jest jakaś tam walka na horyzoncie, taka zajebista, zajebista. I, ale, ale jedna osoba gdzieś tam się na mnie chce zgrać, nie za bardzo chce.
O co chodzi?
Nie, nie chcę mówić, ale, <laughs> ale kurwa, jakby to wyszło, to mówiliby o tym na całym świecie, na pewno. To tylko powiem ci poza kamerą.
Masz e, kogoś z zagranicy?
Nie, z Polski, ale byłby, by, ale byłby to hit, bo byłaby to druga walka w historii.
To czemu mówiliby na całym świecie? Miałbyś walczyć z niskorosłym?
Nie, ale powiem ci po, to za ciekawe, ale nie mogę powiedzieć to, no bo, bo no nie mogę, na razie nie.
Chcesz walczyć z bratem?
Nie, nie nigdy byśmy nie... Ale tak, na pewno z bratem w klatce. I tylko tyle, dobra?
A.
I, i tyle.
Dobra, bardzo ci dziękuję za wywiad, powodzonka jutro.
Bardzo dziękuję. Dziękuję ślicznie, hej.
Dzięki.